Słyszałem, słuchaj, i tak słyszałem, że ten, co buduje ten Dorocki, tam ten,
W tym internecie.
Nie, co?
ten, ten, to tam jest taki problem, że on
A jest.
Nie przesadzę.
drzewa sobie wycina, ale on mówi, że, że te drzewa obcina, no ale te dwa drzewa takie suche, jedno drzewo suche, musi być zgoda obcinki.
Ale super. Panie sołtysie, poprosimy właśnie tutaj z twarzy, bo sfotografowałam tort.
No.
Rozumiem, że ten tort jest w prezencie od nowego sołtysa dla kobiet,
Dla całej koła gospodyń wiejskich i
Tak, właśnie.
dla koła gos- w Nowej Wsi.
dla pozostałych osób. Tak jest,
Nowej wsi.
Także bardzo nam, bardzo nam miło, że pan sołtys zgodził się zostać sołtysem.
tak jest.
I pięknie się wkupił. Proszę podziękować od nas. W prasie proszę podziękować panu sołtysowi za piękny tort, piękny gest i takie skupienie się. O, po prostu. Kochamy cię, sołtysie.
Bardzo się cieszymy.
No, bardzo mi miło i...
Ja chcę powiedzieć, że byliśmy na dwudziestu jeden zebraniach wiejskich jako redakcja Wronieckiego Bazaru i na żadnej wsi nie było tego problemu, który był u nas. Czyli przynajmniej było dwóch kandydatów, a była wieść, że było czterech
Wszędzie nie?
No.
kandydatów.
No, bo myśmy przeglądali właśnie.
No,
Także pani sołtysowo, proszę się nie denerwować, będzie pani teraz przez najbliższe cztery lata rządzić.
no to wsparcie, bo to jest to...
Tak. Już ci minęło, Stefka, nie? Pomożemy.
Ale z początku było trudno.
On jest chętny do nauki, więc nauczymy.
Nie mogli spać trzy dni.
My mówiliśmy od razu, że tak będzie. Ostrzegaliśmy.
Nielekkie to sprawy są, ale trudno.
Nie, nie lekkie.
Każdy
Teraz już minęło, tak. Tak.
Ale pan były sołtys chytry się cieszy, że ma w końcu z głowy, prawda?
Ale będzie działał.
No ba.
będzie pomagał i mówi, że będzie współpracował.
Jako przewodniczący Gminnego Związku, także
I, licz, i liczę na to, i liczę na to.
My to mamy, my to mamy nagrane już z zebrania nawet.
No bez jego pomocy to będzie ciężko. O,
Także nie ma szans.
nie wycofa się z tego.
także liczę na współpracę i pomoc.
Tutaj Rada Sołecka taka prężna, teraz ma
No i pani Grażyna też. No pani Grażyna również.
Tak,
same
O, tak, i
tak.
kobiety.
pozostałe osoby. Pani Grażyna jak najbardziej.
Dużo pomagała.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Dużo.
Tak.
My się tam cały czas mówimy, że będziemy pomagać. A Alicja przyszła? Nie, nie widzę.
Dużo pomagała
Bo w pojedynkę to ciężko.
Z dziećmi.
Jednemu się
Ale to jest nowy, ten, teraz jest nowy, nowy proboszcz.
No a teraz ten nowy widzisz, no i już jest inna sprawa, nie?
Nie.
Stary mi pada, bo ja mówię o tych marmurach, tych kółkach, nie?
Na konferencji, bo pani redaktor,
I pada, musimy uzgodnić, pada, ja
Ja mówię sobie coś mówił o kolorze, że kolor
zapraszam wszystkie panie. Na...
Halo panie!
Zapraszam wszystkie panie, co już tu uczyniłam. Bardzo dziękuję za zaproszenie panie sołtysie, pani przewodnicząca Rado Sołecka, że tutaj pamiętaliście o mnie, a ja dzisiaj zapraszam wszystkie panie z koła gospodyń na konferencję kobiet, liderek z Puszczy Noteckiej, gdzie będziemy nasze osiągnięcia prezentowały osiemnastego kwietnia w Świetlicy Wiejskiej w Chojnie.
Tak. Również. Bardzo miło.
Tak, także będziemy Pokazywały dobre praktyki dla ośmiu gmin, pań z ośmiu gmin naszej lokalnej grupy działania, ale też chcemy, żeby przyjechały jakieś osoby znaczące z województwa. Mamy nadzieję, że burmistrzowie, wójtowie również zaszczycą nas swoją obecnością. No i cóż, i pokażemy, co przez te lata panie potrafiły zrobić, jak zaktywizować wioski,
Nasz dorobek.
Panie dużo potrafią zrobić.
jakie mają osiągnięcia, podzielić się dobrymi praktykami, bo też będą takie koła gospodyń, które chcą się zawiązać. Właśnie ostatnio się dowiedziałam, że w Obrzycku w mieście chce się zawiązać Stowarzyszenie Gospodyń Miejskich.
A, to takie, to ciekawostka, bo to jest, to jest,
I już wczoraj, tak, wczoraj już zaprosiłam od razu te panie, żeby poznały wasze, wasze, waszą pracę, wasze dokonania i żeby może je zachęcić do tego stworzenia tego stowarzyszenia.
a to będzie fenomen.
To będzie fenomen, tak, tak. Właśnie z miasta Obrzycko ma, ma powstać taki, tak, takie stowarzyszenie, więc przy, przyjadą też duszniczanki z Dusznik, zaprzyjaźnione z nami, też, żeby wystąpiły, pokazały też swoje osiągnięcia, to tak w ramach takich dobrych praktyk, takiej wymiany doświadczeń, więc mam nadzieję, że to będzie z korzyścią. Będzie też panel edukacyjny. Trzy trenerki przyjadą, które w pewnym momencie w formie takiej bardzo fajnej, przyjaź-, przyjaznej nauczą współpracy pań, nauczą też, jak rozwijać swoje koła gospodyń wiejskich, a na koniec zapraszam na zabawę taneczną.
O, to też, to jest też ważne.
Wszystkie panie i panów.
Ale to by był fenomen, naprawdę.
Będzie dobra gimnastyka dla pań.